Idą święta, więc nadszedł czas, żeby zacząć wysyłać świąteczne kartki. W dobie internetu i telefonii komórkowej tradycja wysyłania świątecznych kartek została zastąpiona życzeniami w postaci SMS-ów lub maili. Aby tradycja znów stała się żywa, oddział Poczty Polskiej w Olsztynie zorganizował Dzień Pisania Życzeń Świątecznych. W Olsztynie jednak amatorów tradycyjnej formy wysyłania życzeń nie brakuje.
Tych listów jest wysyłanych około 1,5 miliona, tak my odnotowujemy około 3 milionów listów i kartek dziennie, więc to nie są tylko dziesiątki, tysiące, ale miliony. I ta tradycja nie zanika wbrew pozorom.
Prezydent miasta Piotr Grzymowicz także kupił już niezwykle interesujące kartki świąteczne. Tradycja wysyłania życzeń świątecznych drogą pocztową jest zatem wciąż żywa.
Zawierają w sobie również opłatek i te życzenia wraz z całą rodziną będę słał do swoich bliskich rodzin, które mieszkają poza oczywiście Olsztynem. A więc to jest tradycja u nas i te kartki wysyłamy rokrocznie.
Pamiętajmy, że kartki świąteczne również budują magiczną atmosferę Bożego Narodzenia. Dzięki nim możemy przekazać nie tylko życzenia, ale też rodzinne ciepło i radość.
Uważam, że nic nie zastąpi, tak jak pokazałam na tej dzisiejszej wspaniałej zresztą imprezie, stare nasze listy i kartki, które, przysięgam, emanują ciepłem. Jeżeli Państwo otrzymacie kartki, świąteczne listy, spróbujcie dotknąć tych starych. Zobaczycie, że w dłoniach poczujecie ciepło.
Warto zatem przekazać trochę ciepła najbliższym. Tego nie da się zastąpić szybką i raczej chłodną wiadomością elektroniczną.